Ech, słyszałem i czytałem o tym, o więzieniu same złe rzeczy. Dobra, to idziemy. O kurwa! Ja pierdolę, uciekaj, uciekaj. Może nic tu nie ma. O Jezu. Nie no, wychodzi, że to był tylko dźwięk. To tylko wiatr. Idziemy dalej. O, w górę. Chcę się stąd jak najszybciej wydostać. Uciekaj, uciekaj. O kurwa! O ja pierdolę, goni mnie! Tam, do światła, do światła! O kurwa! Ja pierdolę, zniknął. Co jest? O kurwa! Ja pierdolę. Ja pierdolę, kurwa. Ja jebie, co to było? Ja jebie. Kurwa. Już nam zjebała się psychika. Znowu. Co to było tutaj? Coś walnęło. Ja pierdolę. W takim stanie to ciężko się gra. Mam nadzieję, że szybko się coś... Nie wiem. No, że szybko mi się psychika poprawi, bo strasznie lipnie. Na górze był frajer. Teraz gdzie on jest? Stamtąd chyba przyszedłem. Idę tutaj. Wyłamane drzwi. O, tylko pomieszczenie małe. Kurde, strasznie ciężko się gra, jak tak psychika się rozpierdzieliła. Gościu ma schizy jakieś. Może się niedługo poprawi. O kurwa. Oliwa. Albo właściwie po prostu zacznę zapalać światełka. Może od tego się poprawi. Chociaż trochę. O! Znaczy nie no, cały czas jest ten rozjebana, ale już w miarę płynnie się porusza tą myszką. O! Ja chyba rzeczywiście od zapalania jest coraz lepiej. O! Dobra. Gdzie teraz? Zobaczymy, co tu jest.
O kurwa. To chyba jakiś nowy. Tak mi się wydaje. Tu jest zamknięte, więc luz. Jakiś krzyk. Mam nadzieję, że to tam, gdzie jest zamknięte. Dalej, dalej, dalej. Ale spokojnie. Tutaj.
But, Mother, I don't want to leave without you.
Hurry, child. You must go. Find Gabriel, the Outrider, and tell him to alert the king's men.
No, you come too.
Please, we don't have time to make the hole any wider.
But...
Someone is coming. Hurry! I'll cover the hole with a bed. Everything will be fine.
Łóżkiem.
I promise.
Dziura. O, znowu dźwięki jakieś. Dobra, trochę moja psychika, można powiedzieć, że się już poprawiła.